Walka o Mistrzostwo Polski w kategorii ciężkiej. 10 rund. Obok Marcina Najmana trener Tadeusz Romański. No też ciekawa postać, bo on w 1991 roku pokonał, widzimy go właśnie, pokonał Andrzeja Gołotę. A w pierwszym pojedynku przegrał, także z Gołotą jest na remis.
Tak, no to taka
Jedna wygrana i jedna porażka.
widać różnicę wzrostu, proszę Państwa, to o czym wspominali i komentatorzy, i Andrzej Kostyra. Ja myślę, że tu zadecyduje szybkość, czy zdąży Marcin szybko doskoczyć, zbić te długie, proste Andrzeja Wawrzyka i oczywiście zadać ten mocny prawy sierpowy, a również, proszę Państwa, będzie prawdopodobnie próbował to, co na treningach robił, trafić lewym w tułów. No ale zobaczmy, rozpoczyna się ten bardzo ważny pojedynek. Spokojnie Marcin Najman, lewy prosty Wawrzyka, lewy prosty Najmana, spokojnie. Dobry, tak, lewy prosty Wawrzyka, to co tutaj trenerzy w narożniku, ale jaki długi, proszę, drugi lewy Marcina Najmana doszedł celu. Spokojnie, już szykował Wawrzyk prawy, dwa lewe, skrócił dystans i szykował prawy. Dobrze, że Najman odskoczył. No, jest spokojny, czeka na akcję, niepotrzebnie chodzi w lewą stronę, bo zbliża się do prawego prostego Wawrzyka.
No Jurek, chyba to nie jest tak, jak mu radziłeś, ale zobaczymy.
No to jest dorosły mężczyzna, on ma swój sposób, korzysta z moich uwag, ale plan taktyczny na ten pojedynek opracował sobie sam. Wie, co trzeba zrobić, żeby wygrać. Czy mu się to uda? Proszę Państwa, proszę, dwa lewe i prawe. Wawrzyk się zachęcił tym, że Marcin nie atakuje.
No chyba troszeczkę Wawrzyk jest zaskoczony, ponieważ spodziewał się ataku Najmana. Nie ma tego ataku, no i od razu zmienił koncepcję. Sam atakuje Wawrzyk. No, rozmawiałem przed walką z trenerem Łapinem. On mówił, że są przygotowani na wszystko. Najman nie ma prawa ich niczym zaskoczyć, nawet ciosami w tył głowy, poniżej pasa. Przygotowani są na atak Najmana od pierwszego gongu i na walkę na dłuższym dystansie, ale to są tylko słowa, słowa, słowa. No zobaczymy, jak będzie w ringu. Na razie agresywniejszy jest Wawrzyk.
Wawrzyk, tak, jest spokojnie. Spodziewałem się, że będzie troszeczkę ostrzej, no ale zobaczymy, to dopiero początek tego spektaklu. Na razie były dwa lewe proste, znowu lewy prosty Marcina Najmana i lewy prawy Wawrzyka.
Na razie ani Marcin, ani Wawrzyk nie zadał celnego ciosu.
W pierwszym rzędzie obserwuje ten pojedynek Przemek Saleta. Mówiło się o walkach Salety z Sosnowskim, Salety z Gołotą. No, mamy pojedynek Najman-Wawrzyk o Mistrzostwo Polski.
Dobry lewy prosty Wawrzyka zatrzymał Marcina, nie spodziewał się tego lewego prostego. No, spokojna runda, narożnik, zobaczymy, lewy. Końcówka pierwszej rundy. Dobry atak Wawrzyka, lewy, lewy, prawy, wszystko jednak na rękawice wyłapuje Najman, nic jeszcze nie doszło.
Oj, koniec pierwszej rundy, nie ulega wątpliwości. Runda dla Wawrzyka.
Ja nie słyszałem w ogóle.
Był agresywniejszy, on atakował, zadawał więcej ciosów, dużo tych ciosów Najman blokował, ale na pewno więcej ciosów zadał Andrzej Wawrzyk. Posłuchajmy, co mówią trenerzy.
Na jeden cios, twój i leci z kontrą, jedną, dynamiczną. Na razie te kontry są dynamiczne. A to na razie.
Dwa wdechy głębokie.
Lewy prosty cięższy, wracasz, prawy prosty na dół, jakby ustawiasz. I powrót z rączkami do tyłu, dobra?
Dwa wdechy.
I szybkie dynamiczne akcje. Szybkie.
Jeszcze raz.
Szybkie. Podsadzać prawy prosty na dół. Poboksuj lewym prostym, lewym prostym. Presja cały czas musi być. Tylko wracaj, wracaj, wracaj. Tylko wracaj.
Ile?
Słyszeli Państwo trenera Fiodora Łapina. No zobaczymy, czy będzie realizował te wskazówki. No teraz proszę, zaatakował Najman. Szaleńczy atak, no uśmiechnął się Wawrzyk. Tak jakby to przewidział, ale chyba był lekko zaskoczony.
No, była to dobra akcja przygotowana przez Marcina. Szkoda, że troszkę nie odczekał, tylko tak od razu z gongiem. Bo ta akcja lewy prosty i prawy sierpowy, on pamięta walkę Wawrzyka, po której właśnie po takiej akcji Wawrzyk znalazł się na deskach. Nie udało mu się, szkoda, że nie przygotował sobie tej akcji. Znowu atak, wysoko uniesione ręce Wawrzyka. Odpowiedział dobrym prawym w tułów. Wprawdzie ten prawy Marcin Najman wyłapał na rękawice. No i narożnik. Zobaczymy, czy tak. Piękny prawy. Prawy ponad lewą rękę, proszę Państwa. I chyba będzie po walce. Tak, to był bardzo silny cios nad lewą ręką.
Ale Najman wstaje.
Nie, ale to nie będzie. Pan sędzia pozwala.
Sędzia zezwala na walkę, tak jest.
No, jest zamroczony Najman teraz.
No proszę.
Drugi prawy. Dobrze blokuje. Jeszcze jeden.
Tak, no nie udało się, proszę Państwa. Jednak te treningi Wawrzyka z zawodnikami, ja się spodziewałem, że będzie odwrotnie, że takim ciosem poczęstuje właśnie Najman Wawrzyka.
No, wściekły jest Marcin Najman, łzy w jego oczach.
Widać było dobre przygotowanie.
Bardzo liczył na zwycięstwo, chciał wygrać, próbował zaskoczyć rywala, no nie udało się. Przesądził ten pierwszy knockdown.
Pierwszy prawy, tak, nad lewą ręką.
No i miły gest, gratulacje pokonanego Marcina Najmana dla Andrzeja Wawrzyka. 10. jubileuszowe zwycięstwo Wawrzyka.
Wiedział o tym, że Wawrzyk będzie atakował lewy, prawy.
No i gratulacje były od Przemka Salety.
Dał się zaskoczyć.
Panie i panowie, w pojedynku o tytuł Mistrza Polski w kategorii ciężkiej zmierzyli się Marcin Testosteron Najman i Andrzej Wawrzyk. Przez TKO w rundzie drugiej zwycięża i mistrzem Polski zostaje Andrzej Wawrzyk!
Knockout, nie TKO, myślę, że tuż. No nie udało się, nie wyszło Marcinowi.
Promotions! Pas wręcza Andrzej Parzecki, prezes Wydziału Boksu Zawodowego.
A więc popatrzmy jeszcze raz, krótki. Był bardzo, wykorzystał po prostu przewagę w warunkach fizycznych. Proszę, potężny prawy
O właśnie, chwila nieuwagi, zamiast zejść w lewo skos pod ten prawy, tak jak ćwiczył Marcin Najman, powinien się lewo skos i uniknąć tego ciosu.
prosto w szczękę.
Świetny prawy Wawrzyka dochodzi celu i oczywiście waga ciężka, wiadomo było, że po takim ciosie Marcin Najman będzie miał trudność.